Proszę Państwa, dzisiaj w Nagłowicach odbyły się pierwsze Nagłowickie Spotkania Sztuk, poezja i malarstwo, czyli POEMA. I właśnie dzisiaj z tego powodu tutaj jesteśmy. Ja zapraszam na scenę pana wójta gminy Nagłowice Jacka Lato i panią Lidię Titow, dyrektora Samorządowego Centrum Kultury i Bibliotek w Nagłowicach. Proszę Państwa o takie oficjalne otwarcie pierwszych Nagłowickich Spotkań Sztuk.
Proszę Państwa, bardzo, bardzo krótko. Tak więc pierwsze Nagłowickie Spotkania Sztuk uważamy za
otwarte. Nagłowice, miejsce przyjazne dla kultury, otwarte na kulturę, stało się miejscem nowego wydarzenia w kalendarzu imprez kulturalnych naszego regionu. Poezja to była piosenka poetycka w wykonaniu znakomitego gitarzysty, aranżera, kompozytora, a przede wszystkim charyzmatycznego wokalisty Piotra Woźniaka. Natomiast malarstwo to wernisaż wystawy obrazów Artura Smerkowskiego, jędrzejowianina, który od wielu lat zajmuje się malarstwem, który zaprezentował dzisiaj dla Państwa wystawę swoich obrazów abstrakcyjnych, bardzo ekspresyjnych, energetycznych, pełnych żywych, nasyconych barw. To spotkanie sztuk, wzajemne uzupełnianie się poezji, malarstwa i muzyki dało publiczności dawkę pozytywnej energii, dobrych emocji, dobra i piękna, których nigdy w naszym życiu dość. Zapraszam już teraz na koncert. Przed Państwem Piotr Woźniak.
Świat mój pewnie najmniejszy, świat mój pewnie największy. Świat, co zmienił się w pożar, biegnę ugasić morza, biegnę ugasić morza. Morza biegnę płonący, świat się we mnie zapalił, biegnę naprzeciw fali.
Pierwsze morze dziecinne, pełne łódek z papieru, którym nie stało jeszcze kapitanów i sterów. Drugie morze zachłanne zatapia bez powodu. Po trzecim me gromady wiodą statki do lądu. A gdzie to siódme morze? Jaki jest za nim ląd? Czy to daleko? Czy to daleko? Czy to daleko stąd? Czwarty tysiąc okrętów aż do nieba kołysze. Piąte tysiące muszli opowiada nam ciszę. Nad brzegami szóstego wielka burza dokoła. Nad brzegami szóstego stoję, stoję i wołam. A gdzie to siódme morze? Jaki jest za nim ląd? Czy
A teraz po tym pięknym koncercie pora na chwilę z malarstwem, ale jeszcze nim zaproszę Państwa do holu, gdzie odbędzie się wernisaż wystawy Artura Smerkowskiego, to tutaj właśnie mówiłam o tym, że mamy jeden jego obraz i teraz właśnie ta niespodzianka. Otóż ten obraz kiedyś dostaliśmy my, Instytut Kultury Ireneusza Ślusarczyka, od Artura z przeznaczeniem na cele charytatywne. I tak sobie pomyśleliśmy, że skoro tak pięknie się tu dziś spotykamy z Państwem, ze sztuką, skoro zaczął się grudzień, skoro zbliżają się święta i trzeba na pewno są takie osoby tutaj w gminie Nagłowice, czy też rodziny, którym moglibyśmy w jakiś sposób pomóc. Postanowiliśmy przeznaczyć ten obraz na aukcję, na cele charytatywne, na cele wybranej przez pana wójta, przez samorząd osób czy rodzinę, która tej pomocy będzie potrzebować.
Ten obraz jest, proszę Państwa, przepiękny. A przede wszystkim przepiękny jest cel.
Bardzo się cieszę, że trafił do nas, że mogę go teraz licytować, że poprowadzę tą aukcję, więc zaczynamy. Ponieważ jest to obraz piękny, kompletny, w dodatku z niesamowitą historią, cena wywoławcza 500 zł. Czyli po raz pierwszy, proszę Państwa, 500 zł.
510.
510 po raz pierwszy. 510, a może 600. 600, magiczne 600, słuchajcie. Dykcję będę ćwiczyć. 600. 600 po raz pierwszy.
O, wielkie brawa!
O, brawa!
I proszę Państwa, zaczyna być emocjonująco. Przyspieszamy. Ja nie umiem tak szybko mówić, nie umiem tak szybko mówić jak Amerykanie, ale spróbujemy coś, nie? Dobra, próbujemy.
Patrzcie, patrzcie, ledwo facet pojawił się na scenie.
700? 700, bardzo proszę. 700 po raz pierwszy.
Brawo!
Wielkie brawa, dziękujemy bardzo. 750 po raz pierwszy.
750. 750. Jest 800.
800, wielkie brawa, wielkie brawa.
Brawa!
800 po raz trzeci. Dziękujemy Państwu, zapraszamy Pana na scenę.
Brawa dla przewodniczącego, dla wiceprzewodniczącej, dla radnego Gminy Nagłowice. Wielkie brawa.
O. Gratulujemy Państwu bardzo serdecznie. Dziękujemy i mamy nadzieję, że uznacie Państwo, aby pieniążki.
2 minuty dla fotografa.
Dobrze, proszę. Proszę coś powiedzieć.
Przeznaczyliśmy na to szczytny cel te pieniądze. Dziękujemy tutaj przewodniczącemu, zastępcy, że wspólnymi siłami cała rada, ale cała nie licytowała, no trzeba było.
Dziękujemy, wielkie brawa. A teraz, proszę Państwa, idziemy na wystawę Artura Smętkowskiego.
Dziękujemy bardzo.
I grzane wino, i przepyszne kanapki, i rozmowy o sztuce. Będzie można spotkać Piotra Woźniaka gdzieś w foyer. Zapraszamy serdecznie, bardzo Państwu dziękuję.
On ma 6 metrów po murze zewnętrznym ma 6 metrów.
Takie perełeczki kupować malutkie.
Wspaniały obiekt, wspaniali ludzie, którzy widać, że chcą tutaj być. No więc ja wraz z nimi chcę tutaj być. I myślę, że dzisiejszy wieczór, początek cyklu, który ma się wydarzyć, że dobrze wróży, że to jest sytuacja bardzo, bardzo nadziejna i będę trzymał za nią kciuki. Coś cudownego. Świetnie się tu czuję.
Jak widać po mojej twarzy, zadowolony jestem bardzo z całego projektu. Mam nadzieję, że Nagłowice będą co roku takie imprezy urządzać. To jest taka chwila właściwie, bo to maluję jedną warstwę, ona schnie, później zamalowuję inną warstwą, teraz zostawiam trochę z tej pierwszej i tak to jest na zasadzie trochę tworzenia i destrukcji to wszystko powstaje. Dodawanie faktur, czasem ścieranie, zeskrobywanie, dodawanie jakichś innych jakichś farb, mieszanie z sobą. Czasem odpadnie, no to trzeba zamalować i powstają takie dziwne malunki.
Był to przepiękny wieczór. Przepiękny wieczór, gdzie spotkali się ludzie, gdzie spotkali się wykonawcy dwóch sztuk. Połączyliśmy muzykę i malarstwo. Niesamowite połączenie. Niesamowite połączenie, a przede wszystkim to, że mogło się to zadziać w Nagłowicach. To, że ta scena po raz pierwszy na tej scenie wystąpił tej klasy artysta, że stanęły sztalugi z malarstwem Artura Smerekowskiego. To jest wydarzenie, to jest przepiękne wydarzenie, pozostanie na długo w pamięci, a co jest istotne, nie będzie to incydent. Takie są założenia, że będziemy kontynuować i mam nadzieję, że tak jak dzisiaj równie licznie pojawi się nasza publiczność. Dziękuję bardzo za wszystko. Dziękuję za wysiłek, za ten trud organizacyjny Instytutowi. Niezmiernie miło pracuje mi się z Państwem, ale również pragnę podziękować naszej publiczności, tej nagłowickiej, ale również tej z Jędrzejowa, z Włoszczowy, z Kielc. Dziękuję tym, którzy kochają muzykę i malarstwo. To miejsce będzie dla Was.
Instytut Kultury Ireneusza Ślusarczyka bardzo serdecznie dziękuję za współpracę panu wójtowi Jackowi Lato i pani Lidii Titow, całemu zespołowi Gminnego Ośrodka Kultury, dzięki którym mogliśmy tutaj poczuć się bardzo dobrze i zorganizować to piękne wydarzenie.